Szanowni Państwo, witamy bardzo aktywnie i bardzo serdecznie w trakcie naszego spotkania Dnia Matki Ziemi. W tej chwili obiecany, drodzy Państwo, obiecany wywiad. Gościmy dzisiaj pana Dawida Popończyka, który na co dzień mieszka w Częstochowie, ale dzisiaj nam nie przeszkadza to, żeby móc zaprosić go tutaj, żeby mógł podzielić się swoją pasją. W lesie, drodzy Państwo, spędza każdą wolną chwilę, czyli słowo empatia ekologiczna odmienia przez wszystkie przypadki na co dzień, nie tylko w kontekście samego projektu. Drodzy Państwo, kiedy miał 4 lata, już od tego momentu zainteresował się wszystkim tym, czyli dzikimi zwierzętami, co się dzieje w lesie. Studiuje dziennikarstwo, całe swoje życie chce poświęcić przyrodzie i to, co jest bardzo ważne, jest człowiekiem z misją. Tą misją jest uświadamianie społeczeństwa, jak wspaniały jest świat dzikiej przyrody. Także cieszymy się bardzo. Pseudonim Leśny Kawaler. Także Leśny Kawalerze, witamy. Witamy Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę, że mogę z Państwem być, bo jest to wspaniała inicjatywa, więc cieszę się, że mogę wziąć taki czynny udział w wydarzeniu, w Festiwalu dla Matki Ziemi.
W imieniu pana rektora jeszcze raz dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Jako że mamy te 15 minut na zaprezentowanie tutaj pańskiej pasji, miałem okazję oczywiście być na kanale YouTube, także drodzy państwo, teraz nas słuchacie i na auli, ale też, że tak powiem, przed laptopami, przed telefonami odsyłamy do subskrypcji, czyli do kanału Leśny Kawaler na serwisie YouTube. Tam, drodzy państwo, zobaczycie dużo więcej. Zanim zaczęliśmy dzisiejszy występ, mieliście okazję zobaczyć no właśnie dzieła sztuki, które stworzyła natura. O takich dziełach dowiemy się za chwilę więcej. Także jeszcze raz, panie Dawidzie, czyli Leśny Kawalerze, oddajemy głos.
Dziękuję bardzo. Tak mogli Państwo usłyszeć, ja od dziecka chodzę do lasu, studiuję dziennikarstwo, chciałbym to dziennikarstwo poświęcić przyrodzie. No i właśnie na studiach gdzieś wpadłem na taki pomysł, żeby w lesie zostawić kilka kamer na czujnik ruchu, żeby móc dokumentować różne zachowania dzikich zwierząt. I na przestrzeni lat, to też jest ważne, że chciałbym to wykorzystać. Ja do lasu chodzę od 20 lat. Bardzo często w lesie przebywam, w zasadzie w każdej wolnej chwili w lesie jestem. I takie obserwacje, które prowadziłem gdzieś już od momentu, kiedy byłem takim małym chłopcem, miałem takie punkty specjalne na drzewach, gdzie wchodziłem na drzewa i obserwowałem dzikie zwierzęta. No, dowiedziałem się o zwierzętach bardzo dużo, szczególnie o tym, jak silne więzi je łączą. Zwierzęta potrafią tworzyć grupy rodzinne, nawet rówieśnicze, tak wynika z moich obserwacji. Ja na co dzień dokumentuję te zwierzęta i publikuję filmy na moim kanale na YouTubie i opowiadam o tych zwierzętach, opowiadam o tym, co one w wolnych chwilach lubią robić, bo warto też powiedzieć, że u zwierząt, jak i u ludzi, każde zwierzę jest inne, ma inny charakter, co rzutuje na to, jak to zwierzę się będzie zachowywało. Ja też poprzez pryzmat tych wielu lat obserwacji, kiedy poznawałem te zwierzęta, poznawałem, jakie są, no, dzięki temu wiem, gdzie usytuować kamerę, gdzie mam się zatrzymać w lesie, żeby te zwierzęta obserwować. No i to mi stwarza taką wspaniałą okazję do tego, żeby przekazywać to dalej. To jest taka moja misja, żeby zwierzęta, przyroda miały jak najlepiej, żeby jak najwięcej nas ludzi szanowało przyrodę, bo bez przyrody nie byłoby nas ludzi i to na pewno prowadzi do refleksji.
Ja obserwuję różne dzikie zwierzęta i te zwierzęta są po prostu niesamowite, bo ja niedawno, w zasadzie rok temu, ale też i w tym roku zarejestrowałem wilka, który nie ma jednej łapy. Prawdopodobnie padł ofiarą kłusownictwa, czyli jest to z winy człowieka. No i ja rok temu myślałem na początku, że no będzie trudno temu wilkowi przeżyć, bo wilk nie może polować w ten sposób, nie może biegać. No ale znowu okazało się, że przyroda jest niesamowita, bo tych wilków w moim lesie jest 6, jest to rodzina wilków. Okazało się, że te wilki przynoszą mu jedzenie, czekają na niego, wiedzą, że jest wolniejszy, że nie ma wszystkich kończyn, czekają na niego. Ja to udokumentowałem, jest to na moim kanale, to było w telewizji wielokrotnie. Pojawił się również dzik bez nogi, więc to pokazuje, że gdzieś coś złego w tym lesie się jakiś czas temu działo. Na szczęście już teraz to wszystko wygląda dobrze. Zwierzęta sobie radzą, co mnie bardzo cieszy. No i tak jak mówiłem, zwierzęta potrafią odczuwać ból, cierpienie, ale także radość. Ja wiele razy nagrywałem młodego jelenia, który gdzieś podskakiwał, bawił się, był taki z charakteru szalonym jeleniem. Po utracie swojej mamy on przez prawie 3 tygodnie był taki przybity, smutny, a opiekę nad nim przejął jego o 2 lata starszy brat, więc to pokazuje, jak zwierzęta potrafią się o siebie zatroszczyć. No i myślę, że wiele takich zachowań no, mogło prowadzić do tego, żeby ludzie mogli brać przykład ze zwierząt w niektórych przypadkach, bo no, kiedy jest się w tym lesie i widzi się to, co się w nim dzieje, jeżeli pozna się te zwierzęta, można to później dalej przekazać, to naprawdę w tym lesie dzieje się mnóstwo niesamowitych, ciekawych rzeczy, które warto odkrywać, warto obserwować, badać, bo świat zwierząt cały czas no, nie jest nam jakby w 100% znany, my nie wiemy, co siedzi w głowach zwierząt, ale po pewnych zachowaniach, po ich poznaniu naprawdę możemy dostrzec te pewne detale i to jest bardzo ważne. Zwierzęta też są świadome tego, do czego zdolny jest człowiek, dlatego tak bardzo się nas boją. Zwierzęta wiedzą, że człowiek poluje, że człowiek wycina ich dom. Ja też zarejestrowałem jakiś czas temu taką dużą wycinkę lasu, która miała miejsce nieopodal mojego domu. No i tam nawet udało mi się nagrać sarnę, która w tym miejscu się urodziła i bardzo często do tego miejsca wracała. I w momencie, kiedy zniknęło to miejsce, gdzie ona darzyła takim zaufaniem, można powiedzieć, ona była bardzo zagubiona. Ona chodziła po drodze, rozglądała się, widać było No ewidentnie, że ona nie wie, co się dzieje, trudno jej poznać dane miejsce, to też udokumentowałem. No to też zwierzęta bardzo boją się nas ludzi i też bardzo często, jeżeli chodzi o wilki, bo wilki również bardzo boją się ludzi. No i też mogę ze swoich doświadczeń powiedzieć, że bardzo trudno jest nagrać wilki. Wilki muszą zaufać. Przez pierwsze 2 lata no nie udawało mi się nagrać wilki, bo one widziały kamerę, czuły zapach, że jakiś człowiek tędy przechodził. Dopiero po 2 latach, kiedy ja bardzo często zostawiałem swój ślad zapachowy, kamerę, no te wilki na tyle mi zaufały, żeby przeszły w kadrze, czyli żeby było je widać. W tym momencie po dłuższym czasie no już udaje się te wilki naprawdę bardzo często nagrywać, co pokazuje, że nawet taki wilk bardzo boi się człowieka i bardzo często zdarza się, że te wilki częściej widzą nas i po prostu idą gdzieś obok, żeby po prostu się z nami nie spotkać, aniżeli my je dostrzeżemy, więc to pokazuje, jak zwierzęta się nas boją, one doskonale wiedzą, że no człowiek może być dla nich niebezpieczny i gdzieś już od momentu, kiedy one się rodzą, już gdzieś taki wrodzony lęk przed człowiekiem u nich występuje. Warto zwierzęta obserwować, bo można naprawdę wiele się nauczyć, ale nie jest to takie proste. To nie jest tak, że można zostawić kamerę i już zwierzęta będą się nagrywały. Przede wszystkim zwierzęta muszą człowiekowi zaufać. Tak jak wspomniałem, one się bardzo nas boją. Niemniej jednak no, ja poprzez te 20 lat, kiedy gdzieś chodziłem po lesie i z pokolenia na pokolenie te zwierzęta mnie poznawały, no wyrobiłem sobie coś takiego, takie coś, że dzięki temu mogę te zwierzęta nagrywać z bliskiej odległości, bo też warto zaznaczyć, że dla mnie przede wszystkim ważne jest to, żeby nagrywać zwierzęta nie ingerując w środowisko, niczego nie wykorzystując, ale też to, żeby zwierzęta czuły się bezpiecznie, nie stresowały się, bo to jest dla mnie takim priorytetem, dzięki czemu no, te nagrania są takie, ukazują takie życie zwierząt takie, jakie naprawdę jest, czyli codzienne życie zwierząt w lesie, gdzie widać, jak one się zachowują, co one na co dzień robią i właśnie można dostrzec te więzi, które je łączą, bo wiele razy te więzi udało mi się udokumentować. Zresztą ja bardzo się cieszę, że te zwierzęta mi zaufały poprzez to, że ja w tym lesie często bywam. Też ważne jest to, że teraz małe zwierzęta przychodzą na świat i tutaj jest też ważny taki aspekt, że Te mamy tych małych zwierząt, które teraz się narodziły, już mnie znają i już mi się udało wiele maluchów nagrać. To właśnie dzięki temu, że te mamy mnie znają i pozwalają podejść do tych swoich dzieci bliżej niż komuś innemu, bo też muszę zaznaczyć, że kiedyś, kiedy kupiłem inne buty, one nie pachniały jeszcze mną, tylko jakimiś innymi zapachami, no bardzo trudno było mi nagrać zwierzęta. One przez ponad tydzień odskakiwały z miejsc, w których wyczuły mój zapach. Wtedy wróciłem do starego obuwia, ja mam ubranie specjalne do tego, żeby właśnie iść do lasu i zawsze taka mama dzikich zwierząt małych jest podwójnie ostrożna, bo zwierzęta bardzo dbają o swoje dzieci i potrafią poświęcić dla nich życie. Więc to pokazuje, jak zwierzęta o siebie dbają, jakie są wobec siebie. Ja też dzisiaj dopiero wróciłem jakby do Częstochowy. Wczoraj miałem dzień wolny i spożytkowałem to na to, żeby posprzątać las. Ja też bardzo często sprzątam las. No niestety jest to smutny widok, kiedy ludzie zostawiają wszelkiego rodzaju odpady, jakieś papierki w lesie. Pamiętam, że kiedyś nawet znalazłem w lesie lodówkę, telewizor, więc no to są straszny, straszny widok i ja też co roku organizuję takie spotkanie w lesie, gdzie organizuję sprzątanie, angażuję w to nie tylko dorosłych, ale też dzieci, młodzież, właśnie po to, żeby gdzieś przekazywać im to, że warto o przyrodę dbać, bo no, tak jak mówiłem na początku, bez tej przyrody nie byłoby nas, dlatego no, musimy darzyć ją szacunkiem i też tą taką naszą inteligencję przekuć w mądrość, żeby o tą przyrodę po prostu dbać i sprawiać, żeby innym istotom poza człowiekiem żyło się na tym świecie lepiej, a nie gorzej. Więc nie powinniśmy wykorzystywać tej przewagi nad innymi istotami do tego, żeby żyło im się gorzej, żeby było ich coraz mniej, ale po to, żeby to jakoś zrównoważyć i żeby było dobrze i nam, i tym istotom, które również na tym świecie żyją, bo każda istota na tym świecie no po coś tutaj jest, ma jakieś zadanie do spełnienia, jakąś rolę i w momencie, kiedy danego gatunku zabraknie, no ten cały ekosystem może się zachwiać i to może prowadzić do takich no, niedobrych konsekwencji, gdzie słyszymy o ociepleniu się klimatu bądź innych rzeczach, które mogą oddziaływać na całe ekosystemy, na cały nasz świat, więc ja zawsze powtarzam w swoich filmach, kiedy opowiadam o zwierzętach, żeby o tą przyrodę dbać i to jest taka moja misja, żeby przekazywać dalej, jak to życie w lesie wygląda, jak ważna jest przyroda w naszym codziennym życiu. Też nie każdy może tą przyrodę na co dzień obserwować, każdy wiadomo ma gdzieś swoje zajęcia, więc ja staram się umożliwić to, żeby jak najwięcej ludzi w tym lesie jakby razem ze mną przebywało i wysłuchiwało tych różnych opowieści, których dostarczam na moim kanale YouTube. Także ja bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję, że mogłem Państwu pewne sprawy przekazać, że ta przyroda jest ważna i musimy o nią dbać, bo bez niej nie będzie nas i musimy razem współpracować. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie Dawidzie. Ja dodam tylko, że w ramach projektu między innymi też cały czas rozwijamy kompetencje youtuberskie, można powiedzieć, także dzisiaj zaproszenie tutaj pana też jest nie bez kozery, pan tutaj fantastycznie prowadzi swój kanał, więc też już ma swoje know-how, jak przygotować te filmy, żeby oprócz tego, żeby miały te misje, ale jednak były atrakcyjne, tak, dla osób oglądających. Także odsyłamy tutaj do kanału YouTube'owego Leśny Kawaler. Tutaj wyświetlam Państwu teraz to na pasku. Drodzy Państwo, jeszcze raz dziękujemy bardzo tutaj naszemu gościowi w imieniu pana rektora. Przypomnę tylko temat wystąpienia relacji między dzikimi zwierzętami i ich strach przed człowiekiem. Ten wilk, o którym tutaj była mowa, bez nóżki, on jest dostępny na kanale, ja sam widziałem te świecące oczęta, tak, które były nagrane. Rzeczywiście trzeba to zobaczyć. Oczywiście tutaj mieliśmy mało czasu, żeby móc i prezentować, i omawiać, natomiast naprawdę odsyłamy. Jest to najlepsza możliwa forma doświadczenia empatii ekologicznej, czyli poprzez nie samo czytanie o tym, tak, czy słuchanie, ale po prostu doświadczenie i zrozumienie. Także jeszcze raz, panie Dawidzie, Leśny Kawalerze, dziękujemy bardzo. Do spotkania gdzieś być może na grzybach, bo też widzieliśmy tak zafascynowanie tutaj grzybami i całym...
Tak, zgadza się. Też w wolnym czasie bardzo lubię chodzić na grzyby.
Tak, także tutaj my w ramach projektu też mamy biegi ploggingowe, gdzie właśnie a propos biegamy po lesie, przy okazji sprzątamy. Także też mamy dużo tutaj tej spójności, ale to, co nas na pewno łączy, to właśnie ta empatia ekologiczna. Drodzy Państwo, gościliśmy dzisiaj w ramach naszego takiego krótkiego webinaru Dawida Propończyka, który dzieli się swoją pasją, czyli każdą swoją chwilę spędza w lesie, no i nagrywa to i pokazuje między innymi dzikie zwierzęta w naturze, po to, żeby przypomnieć nam, jeszcze raz uświadomić, jak ważne dla naszego społeczeństwa jest to, żeby pamiętać, że ten świat dzikiej przyrody tak naprawdę to jest cały czas nasz świat i bez tej dzikiej przyrody nas po prostu nie będzie i to jest oczywiście spójne z naszą akcją. Także Leśny Kawalerze, dziękujemy bardzo tutaj za za tutaj podzielenie się wiedzą. Na pewno będziemy się jeszcze kontaktować indywidualnie. Także drodzy Państwo, ja oddaję głos do studia.
Ja również dziękuję.
Ja oddaję głos do studia. Halo, halo Eliza, czy mnie słyszysz? Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.